Jest też dużo o sporcie, zarówno regionalnym, jak i ogólnopolskim. Sport zawsze jest umieszczony na ostatnich stronach, przedostatnich. Ogłoszenia ciekawe. Ogłoszenia drobne, które zawsze warto przerzucić. W piątkowym zawsze są ciekawe materiały turystyczne. Tu między innymi jest to o Pradze czeskiej. Można sobie poczytać. O naszym kraju, Góra Łysica, krzyżówki ciekawe. I tu znowu o sąsiadach, Narty Słowacja, Tatry. Także ciekawy artykuł o wyzwoleniu Elbląga i sporach związanych, czy to było wyzwolenie, czy zdobycie naszego miasta. Tu jest właśnie sport lokalny, artykuł o aptekach dyżurnych, o ekologii, farmach wiatrowych mających powstać niedaleko Elbląga.